Głośno jest teraz o tubkach, w których jest alkohol. Co ty myślisz o tym?
Powiem ci szczerze, że dowiedziałam się o tym przed chwilą podczas innego wywiadu, bo jakoś ostatnio jestem trochę odczepiona od internetu, bo mam dużo różnych spraw w życiu. Natomiast Karolina mi pokazała i jestem zszokowana, że coś takiego powstało. Nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe. Nie wiem, jak to jest możliwe, że to leży obok owocowych tubek dla dzieci. To w ogóle nie powinno mieć miejsca, bo to poza tym, że to jest pewnego rodzaju programowanie najmłodszych, że coś,
Że coś dla dzieci, prawda?
że to jest tak, że w ogóle to jest coś dla dzieci, to jest coś, no bo raczej takie musy owocowe tubki dzieci bardzo lubią, więc lubią sięgać po taki produkt. W tym momencie w ogóle no jakby to powinno mieć, myślę, też inne opakowanie, ale przede wszystkim leżeć w innym miejscu, na półce sklepowej. Jestem w szoku, to jest jakby świeża sprawa, bo właśnie się o tym dowiedziałam, ale jakby nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, że to się zadziało.
Teraz nawet premier Donald Tusk zapowiedział, że będą szybkie zmiany legislacji właśnie, żeby zabronić alkohol sprzedawać w takich opakowaniach.
No super, wspaniale. Alkohol powinien mieć miejsce tylko w dziale z alkoholami, to po pierwsze. Po drugie, no jakby być w takim opakowaniu, które jest do tego też najlepsze, ale jakby od razu sugeruje, że jest to napój alkoholowy, tak? No bo te butelki z alkoholem też, czy wino, czy inne produkty mają jakby konkretne opakowanie, które nam też wszystkim się kojarzy z alkoholem. I ta siła sugestii jest niesamowicie ważna, no bo ta siła sugestii może bardzo negatywnie wpłynąć na kolejne pokolenie, więc miejmy nadzieję, że to się szybko zmieni.
Ty jako matka, w jaki sposób właśnie chciałabyś wychować albo już wychowujesz swoje dzieci właśnie w tej trzeźwości?
Moje dzieci są bardzo małe, natomiast moje dzieci nigdy nie były świadkiem, żeby rodzice na przykład byli pijani, no jakby to się nigdy nie zdarzyło. I myślę, że nigdy się nie zdarzy, bo w ogóle jakby też od urodzenia, w ciąży to wiadomo, ale od urodzenia bardzo pilnujemy tego, żeby nawet jeżeli alkohol się pojawia, to w jakichś bardzo znikomych ilościach, a przede wszystkim, żeby zawsze była jedna osoba, jeden rodzic, który jeżeli dzieci są obok, dzieci są w domu, no to jest, nie ma żadnego procenta, nawet przy jakichś imprezach, tak, dużych, no bo żeby w razie, gdyby się cokolwiek zadziało, żeby móc pojechać, nie wiem, do szpitala z dzieckiem, to są takie szczegóły, ale bardzo, bardzo ważne.
Moje dzieci, ja rozmawiam ze swoimi dziećmi absolutnie o wszystkim. I moje dzieci wiedzą, co dla dzieci jest, co dla dzieci nie jest, co dla kogo jest, co dla kogo nie jest. Wiedzą, co jest zdrowe, co jest niezdrowe i to się tyczy absolutnie wszystkiego, nie tylko alkoholu, ale produktów, które spożywamy. I ja bym chciała, żeby moje dzieci nigdy nie były skrajnie w żadnym kierunku odnośnie czegokolwiek, tylko żeby jakby miały świadomość, znały konsekwencje. Ale tak w przyszłości, jak sobie o tym myślę, jak moje dziewczyny będą w okolicy tej pełnoletności, to chciałabym, żeby, nie wiem, pierwszy kieliszek wina wypiły ze mną. No tak, bo chciałabym, żeby poznały, jak reaguje ich organizm na coś takiego, czym jest alkohol i dopiero później doświadczały tego w gronie przyjaciół czy znajomych. Więc uważam, że to, że nie robimy z tego żadnego tematu tabu, czegoś takiego tylko strasznego, jest kluczowe. To odnośnie wszystkiego, odnośnie każdego tematu, odnośnie seksu, odnośnie zarabiania pieniędzy, odnośnie też badania się i chorób. To są śmierci również. To są takie tematy, o których trudno się rozmawia, ale trzeba rozmawiać ze swoimi dziećmi.
Tutaj mówiliśmy o alkoholu w tubkach, ale też padały porównania od innych gwiazd, że równie dobrze narkotyki mogłyby być w papierkach po cukierkach. Czy myślałaś o tym, co by było, jeśli dziecko chciałoby spróbować właśnie nie alkoholu, ale czegoś cięższego?
I zupełnie nie myślę o takich rzeczach. Jakby nie mam do czynienia z niczym, co jest...
Jak uchronić dzieci też?
Jak uchronić dzieci? No tych sposobów jest bardzo wiele. Każde działania są odpowiednie na inny etap życia, bo wszystkie komunikaty do dzieci trzeba dostosowywać do ich wieku. Myślę, że edukacja, rozmowa i świadomość są najważniejsze i żeby właśnie nigdy nie było tak, że dziecko o tym marzy, żeby moje dzieci zawsze mogły mi o wszystkim powiedzieć. Żeby wiedziały, że jeżeli cokolwiek widziały, słyszały w szkole kiedyś, jak będą nastolatkami, to że jak powiedzą mamie, to nie będzie to... nie przyniesie to żadnych dla nich negatywnych konsekwencji, tylko będą mogły mi o tym powiedzieć.
Łatwo się o tym mówi, ale z drugiej strony, jak mają to zrobić rodzice, którzy pracują, nie zawsze mają dużo czasu dla swoich dzieci? W jaki sposób ty to robisz? Dużo rozmawiasz?
Ja nie wyobrażam sobie nie mieć czasu dla moich dzieci. Ja bardzo dużo pracuję. Ja Rzeczywiście mam bardzo dużo obowiązków i jednocześnie największą częścią mojego życia są moje dziewczynki i bycie mamą. Więc nie wyobrażam sobie sytuacji, że ja nie mam czasu o czymś porozmawiać z moimi dziećmi. Nawet jak mnie goni termin z jakimś projektem zawodowym, to po prostu jeżeli teraz jest potrzeba utulenia, przytulenia, pogadania, wyjaśnienia, no to jest czas przytulenia i wyjaśnienia. I ja rozmawiam, moje dzieci są bardzo małe, ja z nimi rozmawiam od samego początku, bo jeżeli ktoś myśli, że dzieci nie rozumieją, bo mają rok czy dwa, to się grubo myli, bo dzieci wszystko rozumieją. One oczywiście nie mogą nie zrozumieć pewnych słów, ale przede wszystkim na poziomie emocjonalnym, ale też i kontekstowym kodują i zapisują to sobie w swoich głowach, w swoim sercu i to wszystko zaprocentuje w przyszłości.
W ostatnim wywiadzie Kuczaj przypomniał waszą jakąś spinę. Czy ty pamiętasz, o co to w ogóle poszło?
Pamiętam, ale po co do tego wracać?
A jak wspominasz w takim razie tamten moment?
Nie wspominam.
I nie chcesz.
To, co jest w przeszłości, niech zostanie w przeszłości.
Jeszcze na koniec chciałem zapytać, jak się dzielicie z tatą dzieci tą właśnie czułością, tym przytulaniem, nie wiem, czytaniem książki na wieczór? Jak to wygląda?
U nas podział opieki nad dziewczynkami jest 50-procentowy, czyli tak samo mama, jak i tata są ważni w życiu dziewczynek i no i jeżeli tylko jest taka możliwość, bo wiadomo, że sytuacje w życiu różnych ludzi są różne, to jest wspaniałe moim zdaniem, bo każdy rodzic jest ważny, bo jest rodzicem. I ta energia kobieca, damska i ta energia męska, to wszystko jest potrzebne dzieciom do dobrego wzrostu i rozwoju. Więc tak, no dzielimy się po prostu 50 na 50.
A kto częściej kąpie dzieci?
50 na 50. Są dni, kiedy kąpie mama, są dni, kiedy kąpie tata i nie ma tak, że kąpiel należy tylko do taty, a usypienie do mamy albo na odwrót, albo coś tam. Nie. Każdy rodzic może zrobić wszystko przy dzieciach, a nawet powinien. <laughs>
Z czego jesteś dumna teraz z siebie jako mama najbardziej?
Chyba jestem dumna z tego, ile moje dziewczynki wiedzą, mimo tak młodego wieku, bo właśnie z nimi bardzo dużo rozmawiam, bardzo. I jestem dumna z ich wrażliwości, z ich bezpośredniości w mówieniu, bycia bezpośrednim, jak się mówi? Dobra, jeszcze raz. Jestem dumna Z tego, jak potrafią mówić o swoich emocjach i o tym wszystkim, co się z nimi dzieje. Bo to też jest takie nowe w wychowaniu dzieci, że złość jest okej, smutek jest okej, wszystkie emocje są okej. I kocham to, kiedy jedna z drugą potrafi przyjść, przytulić się i powiedzieć: mam w sobie smutek. Okej, dojdźmy do tego dlaczego, co to spowodowało i zajmijmy się tym smutkiem. I z tego jestem bardzo dumna. Zresztą z wielu rzeczy są wspaniałe, są mądre, są przecudowne.